Po spotkaniu, na którym rozdawane były czeki z Polskiego Ładu, łukowscy radni z klubu Razem ponad podziałami zwołali konferencję prasową.
Szczerze mówiąc, myśleliśmy, że dzisiejsza konferencja będzie podziękowaniem dla lokalnych polityków Prawa i Sprawiedliwości za pomoc w otrzymaniu lepszych środków z tego funduszu. No ale niestety Łuków został znowu pominięty i mamy z tym duży problem.
Kolejny raz niestety otrzymaliśmy najmniej, najmniejszą kwotę per capita ze wszystkich beneficjentów programu z powiatu łukowskiego. E, tutaj nasuwa się pytanie, e, czy wyborcy Prawa i Sprawiedliwości nie zostali oszukani e, przez swoich e, wybrańców? E, co zrobili, czego dokonali radni miasta Łuków, dziesięciu radnych Prawa i Sprawiedliwości, co zrobili na rzecz, na rzecz naszego miasta, aby miasto Łuków otrzymało wyższe dofinansowanie? Otrzymaliśmy wniosek, tutaj zaznaczam, otrzymaliśmy środki na jeden z trzech złożonych projektów. Będą to ulice na osiedlu pomiędzy Aleją Ryszarda Kaczorowskiego, Wileńską a Kresów Wschodnich. Otrzymaliśmy kwotę niecałe, to, niecałe są to pięć milionów złotych. Składaliśmy również wniosek, na którym nam bardzo zależało i o tym dyskusja trwa od wielu, od wielu lat, miesięcy, na temat wniosek na remont domków nad zalewem Zimna Woda. Wniosek ten opierał również na kwotę blisko pięciu milionów złotych i według zapewnień Banku Gospodarstwa Krajowego na spotkaniach przed składaniem wniosków mieliśmy szansę na otrzymanie dwunastu milionów złotych. Z prostej matematyki wynika, że powinniśmy otrzymać środki na te dwa wnioski. Co się wydarzyło w międzyczasie? W poniedziałek dostaliśmy niestety negatywną informację, że radni największego klubu nie mogli lub nie chcieli pomóc ponad podziałami, aby nasze miasto mogło się rozwijać. Działamy dalej i mamy nowy pomysł na tą inwestycję.
Szanowni Państwo, w nawiązaniu do tego, co powiedział pan burmistrz, my we własnym gronie żeśmy przedyskutowali temat i chciałem zapowiedzieć, że będziemy składali projekt uchwały dotyczący wydzierżawienia, wieloletniego wydzierżawienia tego terenu, terenu z klauzulą o remont tych domków, ponieważ w tej chwili nie mamy na co liczyć, na jakieś dofinansowanie, a dzierżawa na przykład dwudziestoletnia pozwoliłaby z jednej strony zagospodarować ten teren, z drugiej strony odnowić te domki i zrobić z tych domków tak Żeby to naprawdę wyglądało jak, jak powinno wyglądać i zakończyć te wieloletnie, wielomiesięczne dyskusje na temat, na temat domków.
My, mieszkańcy, zyskamy na tym, że będziemy mieli dobry teren do wypoczynku. Inwestor będzie oczywiście miał korzyści. Liczymy na jednomyślność w Radzie Miasta Łuków, a od władz miasta oczekujemy, że wykonają uchwałę, no i oczywiście znajdą odpowiednią firmę, która będzie w stanie udźwignąć ten ciężar dzierżawy. Dziękuję serdecznie.